Cześć, oglądasz właśnie kolejny film, w którym rozprawiam się z mitami dotyczącymi przepisów prawa. Tym razem opowiem Ci o mitach na temat podziału majątku wspólnego po rozwodzie. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, ja nazywam się Iwo Klisz i jestem adwokatem. Skąd wiem, że takie fałszywe przeświadczenia funkcjonują w naszym społeczeństwie? Bo stykam się z nimi na co dzień od wielu lat w mojej kancelarii prawnej. Nieznajomość prawa szkodzi, a w przypadku podziału majątku po rozwodzie często jest to wymierna szkoda, bo uderzająca po kieszeni. Nie daj się zaskoczyć, wspólnie rozprawimy się z tymi mitami. Mit pierwszy. Muszę czekać na zakończenie rozwodu, by dokonać podziału majątku. Nie ma wątpliwości, że jeśli w trakcie małżeństwa istnieje wspólność majątkowa, nie można dokonać podziału majątku wspólnego. Jednak istnieje pewna furtka otwierająca możliwość, by rozwód i podział majątku mogły toczyć się równocześnie. Możecie przecież ustanowić w swoim małżeństwie ustrój rozdzielności majątkowej. Od tego momentu będzie możliwe przeprowadzenie podziału majątku, nawet jeżeli formalnie jeszcze jesteście małżeństwem. Zwykle, gdy przewiduję, że rozwód mojego klienta będzie trwał długo, a każdy z małżonków chce już ruszyć w swoją stronę, rekomenduję zastanowić się nad właśnie takim rozwiązaniem. Dlaczego? Każda ze spraw kończąca małżeństwo, czyli najpierw proces o rozwód, a następnie sprawa sądowa o podział majątku wspólnego po rozwodzie, trwają kilka lat. Jeżeli sumujemy długość trwania obu procesów, okaże się, że naprawdę uwolnisz się od byłego małżonka dopiero po 5-6 latach. Wiele osób uważa, że lepiej jest toczyć oba procesy równocześnie i mieć to wszystko jak najszybciej za sobą. Musisz wiedzieć, że rozdzielność majątkową można zaprowadzić w małżeństwie w drodze umowy z drugim małżonkiem zawartej przed notariuszem. A jeżeli twój małżonek nie wyraża zgody na zawarcie takiej umowy, zawsze możesz wystąpić do sądu, żeby wprowadził taki ustrój w waszym małżeństwie przymusowo. Występując z takim powództwem, musisz wskazać ważne powody przemawiające za orzeczeniem takiej rozdzielności w waszym małżeństwie. Zwykle wystarczające jest to, że małżonek wyprowadził się, nie podejmujecie wspólnych decyzji finansowych, toczy się sprawa o rozwód i obawiasz się, że współmałżonek może na przykład zaciągać pożyczki bez twojej wiedzy. Często taka sprawa o wprowadzenie przymusowej rozdzielności majątkowej kończy się na pierwszej rozprawie i nie wymaga wielkiego zaangażowania. Pamiętaj jednak, że rozdzielność majątkowa może mieć także swoje wady, co warto wziąć pod uwagę. Nie będziesz mógł czerpać korzyści z przysporzeń na rzecz drugiego małżonka, które w innych okolicznościach wchodziłyby do majątku wspólnego. Na przykład, jeżeli małżonek dostanie po ustanowieniu rozdzielności, ale jeszcze przed rozwodem, odprawę z tytułu na przykład zwolnień grupowych, ty nic z tej odprawy nie otrzymasz. Kolejny mit. Jeśli rozwód był orzeczony z mojej wyłącznej winy, zostanę gorzej potraktowany w podziale majątku. Zwykle to nieprawda. Niemal we wszystkich przypadkach wina w rozwodzie nie ma żadnego wpływu na przebieg podziału majątku wspólnego. Sąd dokonujący podziału majątku zazwyczaj w ogóle tej kwestii nie drąży. Interesuje go jedynie data ustania waszego małżeństwa. Drobne wyjątki dotyczą sytuacji, gdy małżeństwo rozpadło się na przykład na skutek trwonienia majątku przez jednego z małżonków. Ustalenia sądu rozwodowego mogą mieć znaczenie dla sądu dokonującego podziału majątku, np. w kontekście ustalenia nierównych podziałów. W orzecznictwie przyjęło się także, że nierówne udziały w majątku wspólnym nie mogą być orzeczone na niekorzyść małżonka, który został uznany za niewinnego rozkładu pożycia w sytuacji, gdy sąd orzekał o winie. Więcej na ten temat możesz dowiedzieć się w filmie, oglądając film, do którego link widoczny jest teraz na ekranie.
Mit numer 3. Podziału majątku można dokonać tylko w sądzie lub u notariusza. I tak, i nie. Jeżeli w skład majątku wspólnego wchodzi nieruchomość, nie macie wyjścia i musicie dokonać podziału w formie aktu notarialnego albo w drodze postępowania sądowego. Jeśli jednak nie mieliście wspólnej nieruchomości, a jedynie rzeczy ruchome, takie jak samochód czy telewizor, możecie dokonać podziału majątku w dowolnej formie, czyli spisując porozumienie na kartce papieru, a nawet ustnie, na przykład kiedy dzielicie się tylko pieniędzmi. Kolejny mit. Mąż założył i prowadził jednoosobową działalność gospodarczą, więc firma jest tylko jego. To temat, który dotąd wielokrotnie był poruszany w moich nagraniach. Działalność gospodarcza założona w trakcie trwania małżeństwa jest wspólna, niezależnie od tego, kto ją założył i kto ją prowadził. To twierdzenie może wydawać się absurdalne, zwłaszcza jeśli do prowadzenia działalności potrzebne są szczególne umiejętności czy uprawnienia. Okazuje się jednak, że indywidualna praktyka lekarska żony należy tak samo do niej, jak i do jej męża księgowego. Podobnie żona nauczycielka w podziale majątku po rozwodzie zostanie uznana za współwłaścicielkę kancelarii adwokackiej swojego męża. Więcej na ten temat możesz dowiedzieć się w innym filmie na moim kanale, do którego link znajdziesz teraz na ekranie lub w opisie filmu. Pamiętaj jednak, że ta zasada dotyczy jedynie jednoosobowych działalności gospodarczej, bo na przykład już spółka z o.o. rządzi się zupełnie innymi prawami. Mit numer 5. Sprzęt kupiony z własnej wypłaty jest własnością małżonka, który go kupił. No niestety tak nie jest. Zapamiętaj, że wynagrodzenie za pracę wchodzi do majątku wspólnego. Co za tym idzie, rzeczy, które zostały kupione z tego wynagrodzenia, również są majątkiem wspólnym. Majątkiem osobistym będzie natomiast sprzęt służący zaspokojeniu potrzeb wyłącznie jednego małżonka, np. sprzęt ortopedyczny, w niektórych przypadkach sprzęt sportowy czy nawet biżuteria. Zwykle do majątku osobistego będzie wchodził też Twój telefon czy laptop. W przypadku biżuterii dla zaliczenia jej do majątku osobistego istotne jest, by nie stanowiła ona lokaty kapitału, bo na przykład zegarek za kilkadziesiąt tysięcy złotych z pewnością tego kryterium nie spełnia, będzie więc stanowił majątek wspólny. Kolejny mit. Samochód jest własnością tego małżonka, który jest wpisany w jego dowodzie rejestracyjnym jako właściciel. Dla urzędu z pewnością sytuacja właśnie tak wygląda, ale dla sądu przeprowadzającego podział sprawa prezentuje się zgoła inaczej. Samochód zakupiony w czasie trwania wspólności majątkowej stanowi współwłasność zarówno męża, jak i żony, nawet jeśli któreś z nich nie posiada prawa jazdy. A teraz inny klasyk gatunku. Kredyt spłacany z mojego własnego wynagrodzenia to wyłącznie moja sprawa. Tak nie jest, chociaż to sytuacja dość powszechna. Wyobraźmy sobie Agnieszkę, która swoje pierwsze zarobione pieniądze przeznacza jako wkład własny na kredyt po to, by kupić samochód. Spłaca kredyt przed ślubem przez 2 lata, a następnie po ślubie przez kolejne 3 lata. I chociaż zarówno przed ślubem, jak i po ślubie pieniądze na spłatę pochodziły z tego samego źródła, czyli z pensji Agnieszki, okazuje się, że po ślubie spłacała zadłużenie z majątku wspólnego. Dlaczego ma to znaczenie? Bo mąż Agnieszki może żądać od niej zwrotu nakładów. Tak, nie przesłyszałeś się, wynagrodzenie małżonków jest przecież majątkiem wspólnym. Kredyt został zaciągnięty przez Agnieszkę przed ślubem. Spłacając go po zawarciu małżeństwa, uszczuplała majątek wspólny swój i swojego męża. Mąż Agnieszki w przypadku rozwodu będzie miał roszczenie o zwrot połowy rat kredytu. Więcej o zasadach spłaty kredytu w czasie trwania małżeństwa dowiesz się, oglądając film, do którego link widzisz teraz na ekranie lub w opisie. Zanim przejdziemy do kolejnego mitu, chciałem Cię poprosić o wsparcie dla mojego kanału. Każda łapka w górę, komentarz czy subskrypcja karmi algorytm YouTube'a, który w zamian pozwala mi dotrzeć z moim filmem do szerszej publiczności.
Jeśli nie wiesz, co napisać w komentarzu, zadaj pytanie o jakąś kwestię związaną z filmem lub po prostu napisz dobra robota mecenasie. YouTube będzie szczęśliwy, a mi będzie bardzo miło. Ok, jedziemy dalej. Kolejny mit to odrębne konto na nowy start pozwala zachować własne pieniądze. Co się dzieje, gdy małżonkowie się rozstają? Zwykle każdy z nich zakłada osobny rachunek bankowy po to, by druga strona nie miała do niego dostępu. Jeżeli któreś z nich wcześniej przygotowywuje się do rozstania, takie konto może być założone w tajemnicy przed drugim małżonkiem jeszcze wiele miesięcy przed rozpadem małżeństwa. Na ten rachunek trafiają zwykle środki, które w przeświadczeniu małżonka są wyłącznie jego własnością i drugiej stronie nic do tego. Najczęściej jest tam przelewane wynagrodzenie za pracę, pieniądze zarobione z dodatkowego zlecenia i zaoszczędzone drobne lub większe kwoty. Dzieląc wasz majątek, sąd będzie brał pod uwagę skład majątku z dnia ustania wspólności majątkowej, czyli zwykle z dnia uprawomocnienia się wyroku rozwodowego. Zaskórniaki, które każde z Was zgromadziło na swoim koncie przed tą datą, są wspólne i będzie trzeba się z nich rozliczyć. Muszę wspomnieć również o tym, że jeżeli podejrzewasz, że drugi małżonek ma ukryte pieniądze na odrębnym rachunku bankowym, sąd nie napotka większych trudności, by to ustalić. Musisz jedynie złożyć odpowiedni wniosek. Sąd może zobowiązać małżonka do dobrowolnego podania numerów swoich kont, a jeżeli w tej materii dalej będą istnieć wątpliwości, może zwrócić się bezpośrednio do banku. Więcej o tym, jak wygląda sprawa o podział majątku wspólnego po rozwodzie w innym filmie. Mit numer 9. Wyprzedam majątek, więc będzie mniej do podziału. To tak nie działa. Jeśli w nieuzasadniony sposób pozbędziesz się składnika majątku albo go zniszczysz, twojemu małżonkowi będzie przysługiwało odszkodowanie z tego tytułu. Sąd dokona wyceny tego składnika majątku tak, jakby w dalszym ciągu istniał, a następnie zasądzi na rzecz twojego małżonka połowę jego wartości tytułem odszkodowania. A teraz mit, z którym spotykam się nadzwyczaj często. Można spłacać byłego małżonka po 1000 zł miesięcznie przez następne kilkanaście lat. Takie założenie jest zupełnie nierealne. Chociaż przepis kodeksu mówi o tym, że spłaty i dopłaty można rozłożyć na raty, a terminy ich uiszczenia nie mogą przekraczać 10 lat, w praktyce tak długi okres spłat jest zupełnie wyjątkowy. Najczęściej spłaty rozkładane są na 2, 3, no 4 lata. Sąd będzie brał pod uwagę, że osoba, która jest spłacana, potrzebuje środków, by zapewnić sobie mieszkanie i urządzić życie na nowo. Ty również nie chciałbyś być spłacany w tak niewielkich ratach. Kolejny mit. Dom, który postawiliśmy na działce męża, jest majątkiem wspólnym, bo budowaliśmy go ze wspólnych pieniędzy. Ten mit słyszałem wielokrotnie i wielokrotnie musiałem rozczarować osobę, która wypowiadała takie twierdzenie. W polskim prawie, zresztą nie tylko w polskim, działka i dom na niej wybudowane nie są odrębnymi przedmiotami własności. Czyli jeżeli dom został posadowiony na działce męża, właśnie do niego będzie należał także budynek. Czy to oznacza, że druga strona pozostanie z niczym? Nie do końca, bo będzie przysługiwało jej roszczenie o zwrot tzw. nakładów. Skoro bowiem dom był budowany z majątku wspólnego, a działka należała do majątku osobistego małżonka, drugiemu małżonkowi przysługuje połowa wartości poczynionych nakładów. W szczególnych przypadkach małżonek, który nie jest właścicielem działki, będzie mógł żądać przeniesienia na siebie własności całej nieruchomości, jednak musisz wiedzieć, że jest to naprawdę bardzo skomplikowana sprawa. Kolejny mit brzmi tak. Darowizna od teściów należy do majątku wspólnego. To nie zawsze prawda, bo teściowie mogą uregulować taką sytuację dowolnie. Mogą darować rzecz, w tym pieniądze, zarówno dla swojego dziecka, jak i dla obojga małżonków. Jeżeli nie została sporządzona umowa darowizny w formie pisemnej czy aktu notarialnego, z której w sposób oczywisty będzie wynikać to, do kogo trafiła ta darowizna, Sąd w toku sprawy o podział majątku po rozwodzie będzie badał, jaki był zamiar darczyńców. Tutaj znaczenie ma wiele szczegółów. Jeżeli darowane były pieniądze, ważne jest, na czyje konto wpłynęły. Jaki był tytuł przelewu? Czy były to środki darowane młodym małżonkom na nowej drodze życia, czy na wykaraskanie się z długów u schyłku małżeństwa. Sąd ocenia okoliczności każdej z takich spraw indywidualnie. Ok, odpocznijmy na chwilę od mitów i zastanówmy się, czy mogę Ci pomóc w jakiś inny sposób niż tylko prezentując na YouTubie ciekawe tematy związane z prawnymi aspektami zakończenia małżeństwa. Chciałem Ci powiedzieć, że moja kancelaria ma swoich prawników we Wrocławiu, Katowicach, Krakowie, Poznaniu, Bydgoszczy, Gdańsku i Warszawie. Wszędzie tam możesz porozmawiać z naszymi specjalistami o czekającej Cię sprawie o rozwód, alimenty czy o podział majątku po rozwodzie. Możesz także skorzystać z takiej porady online bez wychodzenia z domu lub z biura. Adwokaci i radcowie prawni z mojej kancelarii prowadzą tego typu sprawy sądowe praktycznie na terenie całego kraju, co sprawia, że nasze duże doświadczenie w tym zakresie z każdym dniem staje się coraz bardziej kompletne. Dane kontaktowe znajdziesz teraz na ekranie lub w opisie filmu. Zapraszam do współpracy. Ok, wróćmy do naszych mitów. Ten oznaczony pechową trzynastką brzmi: mieszkanie kupione wyłącznie przeze mnie w trakcie trwania małżeństwa jest moim majątkiem osobistym. No, tak nie jest. Wielokrotnie spotkałem się z tym, że u notariusza osoba kupująca nieruchomość oświadczyła, że nabywa ją do majątku osobistego za środki pochodzące właśnie z tego majątku, co jednak było nieprawdą. Od dawna jest już przesądzone, że jeżeli takie oświadczenie było niezgodne z prawdą, nie jest ono wiążące. Znaczenie ma jedynie to, skąd pochodziły środki na zakup majątku, a nie jakie było oświadczenie osoby dokonującej zakupu. Jeżeli zatem małżonek kupił nieruchomość za środki pochodzące z jego majątku osobistego, bo na przykład uzyskane przed ślubem, istotnie kupiony przez niego lokal będzie jego majątkiem osobistym. Jeżeli jednak kupił mieszkanie za środki wchodzące w skład majątku wspólnego, czyli na przykład za to, co odłożył sobie ze swojego wynagrodzenia za pracę, będzie to w dalszym ciągu majątek wspólny, niezależnie od tego, czy mu się to podoba, czy nie. Mit numer 14. Rozdzielność majątkowa to zawsze najlepszy ustrój w sytuacji, gdy jedno z małżonków prowadzi przedsiębiorstwo. Co do zasady to prawda, ale musisz mieć na względzie specyfikę swojej sytuacji. Opowiem Ci, jak mój kolega, notabene zawodowy prawnik, z przesadnej ostrożności dał się wpuścić w maliny. Uznał, że jego działalność gospodarcza jest obciążona tak dużym ryzykiem, że przez wiele lat małżeństwa cały swój majątek kupował na żonę. Rozdzielność majątkowa wyszła mu bokiem po rozwodzie. Wprawdzie w podziale majątku otrzymał zwrot nakładów, ale musiał się poważnie napracować nad tym, by udowodnić, ile środków przeznaczał na zakup poszczególnych składników. W ogólnym rozrachunku na pewno więcej stracił niż zyskał. Musisz wiedzieć, że rozdzielność majątkowa w przypadku przedsiębiorców to na pewno nie jest zły pomysł, ale decyzje majątkowe w takim przypadku należy podejmować z pewną dozą ostrożności. Na zakończenie jeszcze jeden mit. Rozdzielność majątkową można zaprowadzić w małżeństwie tylko raz i tylko przed ślubem. To nieprawda. Małżonkowie mogą wielokrotnie zawierać umowy małżeńskie majątkowe. Intercyzę można podpisać jeszcze przed zawarciem małżeństwa. Można także najpierw mieć wspólność majątkową, potem rozdzielność, następnie znowu wspólność, potem rozdzielność, a w międzyczasie przesuwać niektóre składniki majątku pomiędzy majątkiem wspólnym a majątkiem osobistym. Te wszystkie modyfikacje będą miały ogromne znaczenie przy dokonywaniu podziału majątku po rozwodzie. Pamiętaj, że dla oceny, czy dany składnik wchodzi do majątku osobistego czy wspólnego, znaczenie ma zwykle moment jego nabycia. Okej, to na pewno nie są wszystkie mity na temat podziału majątku wspólnego. I tak naprawdę pewnie wiele osób tkwi we własnych błędnych przekonaniach na ten temat.
Jedynym sposobem na to, by się przekonać, że jest inaczej niż nam się wydaje, jest zdobycie odpowiedniej wiedzy. Dlatego zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziesz wiele merytorycznych treści na temat podziału majątku wspólnego i innych spraw rodzinnych. Dziękuję za obejrzenie do końca i do zobaczenia w kolejnym filmie.